Siemaneczka widzowie.
Siemanko, kolanko.
Dzisiaj gramy w jakieś coś tam, coś tam tower. Później wam powiemy nazwę. Nie wiem dokładnie, co to za tower. To jest jak Tower of Hell, tylko że tutaj się zapisuje i mamy przejść całe obby.
No i, i akurat prost, bardziej proste, bo trochę jest
To jest trochę prost, no bo Tower of Hell jest o wiele trudniejsze, no takie same są poziomy, tylko że się nie zapisuje.
wiele. On jest mega. I ma lepszą, ma lepszą grafikę jak dla mnie.
Dla mnie też.
Dla mnie ma lepszą grafikę. Nie.
No.
O.
Ale ci się zapisuje.
I bezsensownie, że tu się zapisuje. No to jest bezsensowne.
No.
To słabe, bo wtedy nie ma jak przechodzić, to nie jest trochę... I po co wtedy ten minutnik, skoro masz... I tak się ten pojawia, że... A teraz Opel jest taki fajny.
Teleportujesz, no.
Próbujesz to przejść i więcej w to grasz, żeby znów, żeby w końcu wygrać.
No. A tak to,
O! Tak to już nie chce się grać, bo tu się zapisuje i nudy są. Nie ma ekscytacji takiej.
żeby grałeś.
I tu się nie da... I tu się nie da przyspieszać czasu.
No nie da się. To się nie da właśnie, albo da, nie wiemy. Dosłownie.
Ale to chyba za robuchy.
No.
Chyba. Ja już to kiedyś grałam. Ej, za to, że ty jesteś, to, to ja dostaję dwadzieścia pięć coinsów. Jakiś.
Super.
Ej, okej. Okay. To są jakieś dwadzieścia pięć coinsów, których nawet nie znam. Chyba że chodzi tu o, o te takie pieniążki.
To chyba to właśnie chodzi.
To mogli to powiedzieć, to mogli napisać money, a nie coins. Raczej, bo to trochę jest bez sensu. Aha, muszę tam pójść, żeby wszystko odblokować, bez sensu. A, i teraz mogę odblokować.
Wygrałam.
Aha.
Graliśmy już w to, widzowie.
Ej, nie da się, tak? Nie da się.
Tak, widzowie.
Nie da się.
Graliśmy w to.
Jeszcze, wszystko to jest chyba płatne.
No. Ale możemy pograć w piłkę. Graliśmy w to, widzowie, już z wami to próbowaliśmy, widzowie.
Chyba, no.
Tak, próbowaliśmy z wami już tą gierkę, powróciliśmy do niej.
Oj, zabójcy zombie!
Powróciliśmy do tej gierki, żeby zobaczyć, co się tu pozmieniało. Tak szczerze, to się nic tu nie stało.
No.
Ale
Jakby ten, czyli kto, kto wybudował, nie chciało mu się tego dokończać.
no pewnie tak. Teraz będziemy czekać aż trzy minuty, żeby się skończył ten tower, więc my się widzimy, jak pojawi się kolejny tower.
Możesz powiedzieć, że dwa.
Okej, widzowie, jest kolejny tower i lecimy go przechodzić. Staramy się być...
Ja nie kumam, czemu na dole są takie jakieś czerwone lasery, które się wydaje, że, że one zabijają.
Też nie wiem, mi się nie wydają.
Nie da się. Chamstwo. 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 Takie wielkie.
Ktoś na początku się chyba zmylił, dlatego dał tarczę.
Dobra, ja już jestem.
Lasery. Już przeszłaś?
Ja, ja już... No, tamten przeszłam. Całego jeszcze nie.
Ten pierwszy.
Ten pierwszy, jestem na czerwonym. A ty?
Ja już właśnie go kończę.
Czerwony?
Nie, niebieski, bo...
Ten pierwszy?
Tak, bo niestety spadłam.
A, okej.
Bo ja dosięgałam już tego niebieskiego, niestety spadłam wtedy.
A, okej, kum. Jestem na zielonym.
Wow.
Bardzo się cieszę z tego.
Szybko się przechodzi tego, bo to szybko się przechodzi.
Uwaga, no i oficjalnie przeszłam całe i jestem pierwsza, widzowie. To mam pierwsze miejsce, bardzo się z tego cieszę, jupi. Mm, ale się cieszę.
Może ja też zdobędę jakieś fajne miejsce, jak trzecie?
Nie, trzecie już zajęte.
A drugie?
Też.
Mhm. Nie, może następnym razem.
Gram w taką fajną gierkę, która jest na górze. Tymi blokami, tym blokiem jakimś przechodzę. Bardzo fajna.
Ja nie lubię tych blo... A, bo tam jest jeszcze takie dodatkowe obby, ale fajne jest ten fioletowy, jak bardzo lubię. Jest coś najgorsze?
Co?
Zazwyczaj to się powtarza. Mogę sobie to ominąć.
No, zwyczajnie tak.
Mam sto pięćdziesiąte miejsce.
sto pięćdziesiąte?
Żartuję. A ja gram w tą taką kostkę, ona jest fajna.
A, no ja je już chyba kończę.
Kostkę już kończysz?
A, nie, nie przeszłam dalej. Tego jest bardzo dużo, powiem ci.
No. Nie. <laughs> Uruchom.
Pielęgnacja?
Jaka pielęgnacja, o czym ty mówisz?
A wiem.
Szkoda, że tu nie da się kupować innych kostek. Żeby były lepsze.
Jezu, jeszcze raz.
Okej. I tam się robi coraz trudniej ta kostka.
No, ta kostka. Ja później na samym końcu um, przegrałam, na samej końcówce. Teraz gram w takie jedno coś, ale to super też tam.
Końcówka jest daleko?
No. No, nawet bardzo, ajajaj. Nie potrafię tego przejść normalnie.
A końcówka jest daleko?
No, mówię tak.
Jezu. Ja to, to jest dla mnie bardzo trudne, grając na komputerze.
Jeszcze tylko jeden ten. A ile dostałaś ty takich kącików za to?
Dużo całkiem.
Ile?
Nie wiem, nie pamiętam.
Bo ja dziewięćdziesiąt dziewięć.
Fajnie.
To ja teraz jestem... Hmm? Jakąś kaczuszką. Ej, ta kaczka tak lata, jakby to było takie Mario, pamiętasz? Było takie Mario i tam latał ten taki zielony stworek.
No, ale to serio trudne, misia.
Co? Ta kaczka?
Tak.
Dla mnie niezbyt. Zrobiłam już dziewięćdziesiąt dziewięć końców.
No tak, ale ta kaczka, żeby przejść chociażby jedno.
Czyli, czyli zrobiłam już dziewięćdziesiąt dziewięć takich rur.
A ja przeszłam cztery, a ja cztery. Misia, przestań wymyślić. Ja cztery przeszłam.
<laughs> Dobra, przeszłam tylko
Mój, mój największy wynik to cztery.
osiem. Mój największy to osiem.
Mój cztery.
Czy o cztery więcej?
Tak.
A teraz mój najlepszy to jest dwa. O, o, spadła całego tofer.
Nadal osiem. Nadal twój osiem.
A jest, spadła ca- całego. Muszę w minutę go teraz przejść.
Jakieś tutaj opakowania? Uuu, ładne do piekania, to ja bym biorę to. Szlak u magii.
Jaki szlak, o czym ty mówisz?
Uwaga, to mi się wylosuje. Uwaga, uwaga. Szlak Ekwadoru. Nie za dobre.
Jakiego ekran coś tam?
Jeszcze raz, jeszcze raz to kupuję, proszę, niech fajny mi się trafi, proszę.
Fajny, fajny dla Zosi.
Ciuki. Filipiny. Okej.
Feli, co?
Filipiny.
Filipiny?
Okej, błagam.
Wiesz, wiesz, że za, zaraz będę miała chyba dwa tysiące plusów.
Francuski szlak. Ja tego nie chcę.
Pan, Franco? Nie rozumiem już tych nazw.
Dobra, proszę, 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 proszę. Bardzo ładnie, proszę. No ładny szlak. Tęcza? Nie no, burawy byłam tęczy.
Tęcza? Tęcza jest superowa.
No, ja bym to bardzo chciała.
Co nie?
Albo magiczny szlak, błagam.
Magiczny?
Szlak błyskawi... Błyskawic. No nie. Proszę.
Ja bym tęczowego bym chciała.
Dobra. <laughs> Nie dostałam, ale może później na poczekaniu dostanę. Teraz przechodzimy oby. Ja pewnie będę ostatnia jak każdy.
A ja może będę pierwsza w końcu pierwszy raz. A ja może będę ko- chociaż pierwszy raz pierwsza.
Ja spadłam, dobra. Gdzie?
Spadłaś, bo ja się biję jak, z, jak, z jakimś fajnym skinem. Co?
Aha, ja wiem. Ja się wiem. To jest takie, to jest dla mnie... Teraz wiem, czemu to inni przeskakują. Na którym jesteś?
Na tym takim zielonym.
Fajnie. Ja też. A czemu on taki na początku jest taki... Ja nie wierzę, widzowie. Teraz na pewno tego nie wygram, widzowie. To jest pewne, że tego nie wygram. Bardzo mi smutno, ale tak to czasem.
No właśnie, czasami się przegrywa, czasami się wygrywa, jest się pierwszym. Bo ja czuję, że chyba teraz nie będę.
A ja czuję, że nawet będę.
Albo intuicja mi mówi, że możliwe będę, będę pierwsza.
Jak będziesz pierwsza, to gratuluję.
Kurczę, drugie. Bo ja byłam normalnie z, z taką, taką jedną.
Ja widziałam.
Tylko
Tak, kumam.
taki limit. Mini miletr. Mini, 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 milimetr.
Ktoś ma trzecie miejsce?
Jeszcze nikt. Teraz tak, teraz jakaś free, fi, fi.
Może zdobędę czwarte miejsce.
Ale nie ma niestety go pokazanego. O, czwarte i piąte to się zajmą. Ty masz szóste. Szóste.
Okej. Teraz znowu losujemy.
Mam nadzieję, że pobijesz swój rekord.
Teraz, widzowie, znowu losujemy.
Losuję?
Uwaga.
Ja nie chcę losować.
Błagam, traf.
A ten kostium jest coraz szybciej?
Tęcza! Nie no, pra prawie tęcza. Wydaję ostatni mój pieniążek na to.
Przecież już, przecież ty chcia, przecież już masz tęczę.
Nie, brakuje mi pieniędzy, widzowie.
Nie, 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 nie rozumiem. Co jest w tym takiego
Brzydkie to jest takie, że...
b- b- brzydkie?
Tak, takie dzienne.
Takie. A jak się otwiera te takie skrzynie?
Tam z boku, gdzie są skrzynki, ale ja nie trafię i tak jak...
Jakie skrzynki? Z gdzie z boku?
Nie wiem. Ale tam mam plecak. I szlak błyskawic.
I co? Muszę kliknąć czerwony, fioletowy, żółty, zielony. Który?
Fioletowy. Tam będzie tęcza. No mam taki o z błyskawicą.
Tęcza to jest pierwsze miejsce.
Widzowie, spadam na sam dół, nie?
Jakim się tworzy?
Ale no dobrze widzowie, jeżeli wam się ten odcineczek spodobał, zostawcie i łapeczki w górę, subiki.
Szlak drogowy.
No to buziaki, pa pa.
Pa, pa! Pa, pa!
Ale zanim się pożegnamy, mogę kupić kolejny szlak. Czy mi się poszczęści? To jest koniec odcinka, widzowie. Żółty szlak, jest! Jakiś ładny wreszcie szlak. Uwaga, patrzcie na to, widzowie. Ale piękny. No dobrze.
Ja mam już dwa razy szlak y, tych drogowy.
Wow, no to świetnie. No to pa, pa.
Szlak, szlak dżungli. Pa, pa!